Słuchajcie, dojechaliśmy, ale to chyba nie jest to miejsce. Chłopaki tutaj się dochodzą. <laughs> Jeszcze chwila, jeszcze chwila i znajdziemy. No i dojechaliśmy. Jesteśmy we właściwym miejscu. Niestety maszyny musimy troszeczkę przeparkować, tak żeby nam później nie przeszkadzały w instalacji naszych namiotów i wychodzenia z nich. Radek? Skończone?
Chałupa stoi, fundamenty solidne.
Czarprys!
Paweł, co się stało?
Czarprys! W nowym namiocie śledzi nie ma. Będę spał pod gołym niebem.
Na szczęście śledzie się znalazły i już po chwili Pawła namiot stał niczym zamek. Czas na małe zakupy.
Czekaj, to raz, dwa, trzy. Liczymy.
Tam jest piwko, chyba jakieś tam było, nie?
Najważniejsze, że mamy drzewo. Że drzewo. Proszę, jak można pięknie wykorzystać bęben od pralki, nie? Na poprzednim polu namiotowym było to samo, nie, Radek?
I wrote this song for all my no good friends who's just getting by, just like me.
Identyko.
Leaving the bar, my breath's as hard as regular gasoline. Fire up a bone while I'm swerving home, blowing smoke like a Model T. Wake up to a cup as black as tar, go to work and get beat like a mule. I'm just as empty as I am poor, so I'm running on fuel. I'm running on fuel. It's all I can do to get up and make it through.
Coffee in the morning, whiskey in the evening, cigarettes all day long.
Dzień dobry, nasi drodzy. Ale się pięknie spało, co? Kropelki deszczu. O, uderzały pięknie o namiot.
Rosa na łbie.
Rosa na głowie, <laughs> kurki gdzieś w oddali, ptaszki. <laughs>
Gołębie raczej, kurwa, to były gołębie.
Ale Radek, byłem zaskoczony, że owiec nie było. W końcu jesteśmy w Walii, nie?
W sumie.
Czego nie było?
Owieczek nie było słychać.
A z rana?
Dobra, zapraszamy Was na kolejny odcinek. Najwyższa pora wstawać, pakujemy się i jedziemy przed siebie. <laughs> Kolejny dzień. Także wczoraj zrobiliśmy, moi drodzy, 320 km. Także fajny, fajny wynik, naprawdę troszkęśmy sobie pojeździli. No dzisiaj zapewne wpadnie taki sam kilometr, także fajnie. Pakujemy się. Proszę spojrzeć, nawet taką obskurną bramę garażową, jak pięknie można zaaranżować, pomalować. Słuchajcie, generalnie polecam Wam to pole namiotowe, gdybyście kiedyś chcieli przyjechać na Anglesję właśnie motocyklami. Jest okej, sanitariaty są fajne. No nie ma luksusów, wiadomo, ale jest czysto. To jest, ja zawsze podkreślam, to jest najważniejsze. Jest czyściutko, są prysznice, także toalety są czyste. Także fajna miejscówka, polecam. I pora ruszać w drogę do kolejnego miejsca, które jest na naszej liście, do miejsca, które jest naj. Zostańcie z nami.
Jak zwykle muszę tankować, nie?
No i proszę, jesteśmy... <laughs> Nie robię zdjęć, nagrywam! <laughs> Słuchajcie, jesteśmy na przystani Ponderosa. Taka kolebka, można powiedzieć też dla motocyklistów. Masy ludzi tutaj przyjeżdża i stąd rozpoczyna dalszą swoją podróż przez dolinę, że tak powiem, końskiej podkowy. <laughs> Horseshoe Pass. Także za chwileczkę, jeśli z nami zostaniecie, będziecie mogli popatrzeć sobie na te przepiękne widoki, bo naprawdę jest na co popatrzeć. Trasa jest piękna, widokowa, pogoda w miarę dzisiaj też dopisuje. Nastroje również trochę gorzej ze mną, <laughs> niestety. Moja kochana Karolina mnie zaraziła, złapałem jakiegoś bakcyla i powiem wam szczerze, że mnie telepie, mam gorączkę, ale jest dobre towarzystwo, więc chłopaki mnie trzymają. Trzymają mnie, jest dobrze. <laughs> Miejmy nadzieję, słuchajcie, że czarna, gorąca kawa troszeczkę nas wzmocni. <laughs>
That car's pulling out all that Titleist. I don't know what you don't
Założyłem strzał w dziesiątkę.
Chamski kurde kąt miał.
Ja tylko kawusia <laughs> gorąca i flapjaczek. <laughs> O, kurde. Uuu, ale się rozpadało. Chyba będziemy musieli przyodziać kondony. <laughs>
No, to jest Polaris jakiś, kurde.
Victory. Piękny.
To jest dopiero co, ale wygląda całkiem fajnie. Taki mały, ale fajny, nie?
No i niestety wciąż pada, w związku z czym musimy założyć na siebie nasze kondonki, a to, uwierzcie mi, nie należy do łatwych rzeczy. Trzeba się tutaj wykazać niezłą elastycznością swojego ciała, no i oczywiście trzeba liczyć na pomoc kolegi.
Where you feel, where you look, where you touch, where you feel, yeah, where you feel, yeah. Coming to the end of our time, but I don't wanna say goodbye. I've got feelings for you, but I don't wanna say goodbye to you. I've got feelings.
Słuchajcie, ściągnięcie tego gówna wymaga nie lada ekwilibrystyki ciała. <laughs> Dzięki, Wojtuś. Horseshoe Pass za nami. A teraz zabieramy Was w kolejny cud Walii, czyli kolejne miejsce, które jest bo Wam żeśmy to obiecali. Także zobaczycie, to jest coś przepięknego. Naprawdę. Warto, chodźcie. Moi kochani, to miejsce, jak widzicie, to jest akwedukt. Proszę sobie wyobrazić, że budowa tego akweduktu, akweduktu to bardzo trudne słowo, wybaczcie mi, trwała ponad 10 lat. Projektowanie oraz budowa została ukończona w 1805 roku. Jako ciekawostkę powiem Wam, że jest to najdłuższy i najstarszy w Wielkiej Brytanii akwedukt. Natomiast, i tu uwaga, jest to też najwyższy na świecie akwedukt, jaki kiedykolwiek został wybudowany. Jest przepiękny, monumentalny i za chwileczkę Wam to pokażemy, jak zejdziemy z dołu. Oczywiście, jak przed chwileczką Państwo widzieliście, tym akweduktem pływają tak zwane narrow boats, czyli te wąskie łodzie. Jest jeden odcinek na moim kanale na Mlecznej Drogi, który poświęciłem stricte właśnie narrow boats i tym wszystkim kanałom. Bardzo interesujące, polecam Państwu, załączę go w opisie, także będzie na dole pod filmem i obejrzyjcie sobie. Naprawdę jest pięknie, a teraz chodźcie na dół. 307 metrów długości i teraz mogę Państwa skłamać, bo dokładnie nie pamiętam, ale bodajże 37 metrów wysokości.
No to wiecie, nie było, że spawarką albo plazmo, ty, wyciął i gotowe, nie?
Za każdym razem, kiedy patrzę na tego typu obiekty, to zastanawiam się, Boże, jak ludzie kiedyś to budowali.
Weź tu teraz to wypnij to wszystko.
Słuchajcie, przecież oni nie mieli tak zaawansowanego sprzętu budowlanego, jakim dysponujemy w obecnych czasach. Także, no naprawdę, jest to prawdziwy majstersztyk. O, <laughs> dziękuję.
Proszę bardzo.
No dobra, nasi kochani, słuchajcie, od nas to wszystko w dzisiejszym odcinku. Mamy nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli tak, to oczywiście zostawcie łapę w górze. Zapraszam również do subskrypcji kanału, a my się z Wami żegnamy. Trzymajcie się, pa!
See you later.
<laughs>